Życie jak podróż. Z uczniami Zespołu Szkół Publicznych w Lubawce spotkał się Janusz River, podróżnik, człowiek, który od niemal piętnastu lat przemierza rowerem cały świat.
Co to było za zwierzę? Proszę. Brawo. Wy, wy jesteście tak nauczeni. Cisza jak makiem zasiał. Odpowiedzi bezbłędne. W ogóle idealna szkoła. Jak to się mówi, jak ktoś się dużo uczy? Ja pamiętam, jak chodziłem do szkoły, to go nazywali kujony. Jest takie słowo, nie? Tak jest. To, nie, to ja podziwiam was. Wszystko wiecie, na wszystkie pytania macie odpowiedzi. To była przygoda, to była przygoda z tym, z hipopotamem. To był hipopotam. Teraz uwaga o hipopotamach. Hipopotama nie należy się bać, można go nawet pogłaskać. Podróżuję jako jedyny człowiek w historii świata na bardzo ekstremalnych warunkach, to znaczy trzy dolary w kieszeni i śpię tylko w śpiworze. Także mam wszystkie rekordy świata, Guinnessa nie uznaję jako instytucję, a dla siebie mam takie rekordy, że na przykład piętnaście lat nie spałem w łóżku i śpię tylko wyłącznie, na, na, nazwijmy, na, na podłodze, na ziemi, ale nie używam łóżka w ogóle. Nie wiem, co to jest łóżko od piętnastu lat. No i, aha, przejechałem sto czterdzieści sześć krajów, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. No i w tym roku po Syberii przyleciałem do Kaliningradu i miejscowy konsul w Kaliningradzie powiedział: tyle lat jeździ pan po tej Polsce, może po tym, po tym świecie i ani razu pan w, w Polsce nie był, a przecież w Polsce pan się urodził. Więc pojechałem do tego Gdańska. Pomyślałem sobie, że przejadę tą Polskę i myślałem, że co to za problem po takich tysiącach kilometrów, to mówię, w pięć miesięcy tą Polskę objadę. I się przeliczyłem. Ze względu na to, że gościnność i przyjęcie, jaką zgotowały mnie instytucje, bo ja jadę pod patronatem, patronatem Kościoła, co związane jest z pielgrzymką po miejscach, gdzie papież też jako podróżnik przebywał w Polsce. I w związku z powyższym ja też te miejsca odwiedzam. A oprócz tego podróżuję pod patronatem marszałków województw i urzędów marszałkowskich, którzy informują wójtów i gminy, którzy mi pomagają. Tylko tam skromny obiad i dach nad głową w śpiworze, no więc chyba kosztów nie mają żadnych. No i tak praktycznie tak mnie goszczą, że spotkania z dziećmi, jak jest rok szkolny, to codziennie są po dwa, po trzy spotkania. I to wszystko się osunęło. Zacząłem z Gdańska pierwszego czerwca i proszę sobie wyobrazić, jesteśmy w październiku, a ja jestem dopiero na województwie gdańskim, a przejechałem ponad dwa tysiące kilometrów już. Już, bo ja jadę tylko zygzakiem i tylko po wioskach i małych miasteczkach. Miasta duże powyżej dziesięciu tysięcy nie wchodzą w rachubę.
Panie Januszu, Jest pan w Lubawce, w Zespole Szkół Publicznych.
No.
Jak się pan tutaj czuje?
Bardzo dobrze, pani dyrektor mnie wspaniale przyjęła i, i najchętniej to bym podróżował tylko przy organizacji szkolnej, ponieważ szkoły najchęt-, najbardziej mnie przyjmują.
Pytanie. Młodzież strasznie pana słuchała.
Tak, byłem z, za, pierwsza szkoła taka, że po prostu nikt, nikt, nikt nic nie mówił. To pierwsza, pierwsza szkoła taka w ogóle na świecie, bo ja takich cichych dzieci jak dzisiaj nie spotkałem jeszcze. I mówię, i zadawali pytania, tak było wszystko, ale ja wolę, jak jest taki tumult i hałas, to ja się lepiej czuję. A tu się czułem jak na kazaniu.